Witam. Z tej strony Dziepi. Witam w następnym odcinku Minecrafta z Dziepim. Tak, już trzeci odcinek. I tak, jak zauważyliście, domek już skończony. I tutaj jeszcze rusztowania zostały w dodachu, no i coś się zmieniło. Tak, yy, zobaczcie, co jest odkryciem. Mm, kurde. Mm. Ale dobra. E, bo nie wiem czemu, ale mam bugi z mapowe, że na przykład jak grałem, to położyłem tutaj schody. Tu na sam dół były. A teraz ich nie ma. Ja nie wiem, czemu tak się dzieje, jeżeli wiecie, to mi napiszcie. Bardzo byłbym wdzięczny i... No, weźmiemy dirta stąd. I po prostu bardzo bym był wdzięczny. I to bardzo. Ponieważ jednak to jest irytujące, jeżeli coś zrobisz i, i nagle wyłączasz, a tego nie ma. Mhm. To dobrze. To co dzisiaj, tak? E, na pewno skończymy e, Monster, mon, monster, ten Monster Spawner spróbujemy skończyć. Tam jeszcze szkło zostało. Ale to na razie nie chcę. A to nie tak miało być, tylko najpierw miało być to. O tak. Mm. No coś problem z myszką, co jest. E, tak. E, więc co jeszcze? E, dzisiaj zajmiemy się, jak mówiłem, tym spróbujemy to skończyć. Znaczy tam praktycznie nie ma dużo roboty, e, tylko jeszcze tak. E, pójdę, mam wiadra, mam wiadra dwa. E, to od razu pójdę po wodę, bo żeby później nie latać. A no tego latania to nie ma dużo. A tu sobie polecimy. Bo to jest tylko kawalątko, można powiedzieć, od nas. Dobra, mamy dwa wiadra, nam wystarczą. By nie trzeba kilka razy latać. Zrobimy sobie nieskończone źródełko tam na dole. I tak w przyszłym odcinku postaram się zrobić jakąś farmę. Znaczy farmę, hodowlę zwierząt. Tak, mniej więcej przygotuję sobie tak, żeby połowę mieć już zrobione, jakiś wyrównany teren czy coś. A resztę po prostu będziemy budowali. E, tak, dobra, szybko, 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 żeby się wyrobić e, mniej więcej w czasie piętnastu minut. E, tak, i Tutaj zrobię nieskończone źródełko wody. Później to jakoś będziemy estetycznie robili, żeby to jakoś wyglądało. Ale na razie się tym nie przejmujemy. Na razie chcemy skończyć, aby... Śpieszę się, ponieważ jednak mam ten czas ograniczony i on mi po prostu nie daje takiej swobody. Jakbym miał partnera, to by było co innego, bo bym mógł nagrać pół godziny, a teraz muszę się śpieszyć, nie? I dlatego jest tak trochę niekomfortowo. Dobrze, mamy tutaj. Teraz wylejemy tutaj. Mniej więcej to jest akurat, ja wymyśliłem ten mob spawn, znaczy to jest nie mob grinder, tylko jak to się nazywa, ekspiarka. Akurat tą ekspiarkę ja wymyśliłem. E, tak, na czym ona polega? My sobie stoimy tu, zabijamy zombiaki, bo to jest spawner zombiaków, a tutaj sobie tylko schodzimy i zbieramy najwyżej itemki. Mm, jeszcze muszę się wrócić góry po, po e, schodki. Potrzebuję dwóch schodków. Tak, no właśnie. No nie, to mamy przecież. Mhm. Mam nadzieję, że mi się to zapisze, bo mam coś problem z mapką, nie wiem czemu. I dlatego proszę was, żebyście mi najwyżej podpowiedzieli, czy to jest coś związane z internetem, czy z crashami jakichś, yy, nie wiem, jakichś modów, nie wiem, czego tam może być to, czym to może być spowodowane, ale tak, zjemy coś. Dobra. A no i tak, oczywiście. Będzie trzeba tutaj zrobić. O, kurde. Ale przerąbany gościu. O nie.
Oż kurde, jak on tu wyszedł? A, bo ja tam zrobiłem. Nie, nie, nie. O. I oczywiście spierdzieliłem. Jak zawsze. Jak zawsze. Ty może weźmy sobie tam przynajmniej jakiś kamienny miecz zróbmy. O, w dupę. Jeszcze się tu dobija. Zrobimy kamienny blok. Mam nadzieję, że nie rozpierdzielił tych drzwi. Nie poszedł sobie. O, są, dobra tutaj. O, w dupę. Ale mnie atakuje. Przerąbany. Jeszcze sobie pochodnie wziął. Ale cham. Dobra, jest. Okej. Teraz dodajcie tutaj. No, macie. Teraz sobie dajemy tak. Na tym mniej więcej ten, ta ekspiarka polega. Kurde, miałem już szósty poziom. No. Dobra. Tak, teraz sobie idziemy po itemy. Dobra. O, kurde, F P S y mi spadają. Może... Nie wiem czemu tak. Akurat, ale... Z tego co wiem, to jeżeli w pobliżu nie ma żadnych dużo potworów, bo jakoś tak było, że jeżeli w pobliżu się nie ma żadnych... Znaczy, jeżeli jest oświetlone i nie ma dużo potworów, to tych właśnie nie ma takich przerw, że one się za pewien czas dopiero... O. I ich się wtedy może więcej ponoć zespawnować. Jak...
Aha, jeszcze wam pokażę, bo no to praktycznie mamy już projekt ukończony, więc yy, będę już kończył, bo nie wiem, ile już to kręcę, a chcę się wyrobić, bo kręcę to już drugi raz i za pierwszym razem się nie wyrobiłem i stwierdziłem, że nakręcę to jeszcze raz. I zobaczymy, co mniej więcej mi dropło z tych skrzynek, które były w spawnerze. Było to Enchant Book odrzut i Enchant Book ochrona przed pociskami. E, tak, to sobie schowamy, to sobie schowamy, to sobie schowamy do skrzyni. Wszystko, co ważniejsze. Tak, tak. No i tak, no i ja będę kończył, bo nie wiem, ile to już mi zajmie. I spodziewajcie się nowego, nowej, nowych dwóch serii na moich, na moim kanale. Jedn, prawdopodobnie będą one wychodziły. Jedna będzie wtedy, kiedy z, z, będę się kontaktował z tą drugą osobą i będzie nam się chciało to nagrywać razem, a druga powinna wychodzić raz na dwa tygodnie jakoś tak. Więc dziękuję za oglądanie, subskrybujcie, dajcie łapkę w górę, komentarze dawajcie, co wam się podoba, co się wam nie podoba, co mam zmienić, co poprawić i tak dalej. Dziękuję za oglądanie, do zobaczenia i pamiętajcie, kciuk w górę i subskrypcja.